Witajcie! Dzisiaj jesteśmy na Shoreline. Od razu chciałbym zaznaczyć, że rzadko biegam tą mapę i może trochę czuć się zagubiony tam. Dzisiaj będę towarzyszył wam jako narrator, ponieważ gram sam i tak bez żadnego komentarza, co się dzieje, co usłyszałem i co chcę zrobić, to będzie mi się wydaje tak trochę chujowo. Obecny plan wygląda tak, że kupiłem sobie klucze na shoreline, nie wszystkie, tego jestem pewien, i chciałbym pochodzić, popatrzeć, który klucz do którego pokoju i jak tam można sobie przemieszczać się, tak no powiedzmy, że na zwiady poszedłem. W trakcie, kiedy mówiłem do was, było słychać kroki wewnątrz, prawdopodobnie na parterze. W tym momencie powiedziałem sobie, oho, dzięki Tarkov, kurwa, wpierdolę, sprzedaję te klucze i już nie chodzę na shoreline. Wiem, że latam jak pojeb i nie powinienem tak robić, no ale nieważne. Dziwne było to, że ten pan zupełnie się mnie nie spodziewał z tamtej strony. Mam dwie bronie, które są lepsze od mojej pompki, wydaje mi się, i dlatego postanowiłem wyrzucić moją broń, tak żeby w razie przypału, którego jestem praktycznie pewien, że będzie, nie stracić swojego szpeju.
Jak wchodzę do tego pokoju, mam zawsze taką rozkminę, co tam się działo. Dwóch panów, łóżko roztarmoszone, pełno krwi naokoło. Czyżby Tarkov poruszał niewygodne kwestie?
Nice.
Kiedy wychodzę na ten korytarz, zawsze mam wrażenie, że za chwilę ktoś mnie rozpierdoli, rozsmaruje po ścianach. I tak się zastanawiam, czy tylko ja mam takie odczucia? Napiszcie w komentarzu, czy wy też macie taką nutkę niepewności, kiedy wychodzicie na ten korytarz. Czy ja właśnie wyszedłem, kurwa, na lamerską ciotę? A, nieważne.
User joined your channel.
Hej.
Cześć, pomidorek.
Jaki pomidorek?
No nie, Sweetie Sweet. Macie podobny głos strasznie.
Tak?
No.
Nie wiem, czy to komplement, czy... <laughs> Co tam robisz ciekawego?
Na shoreline sobie chodzę, uczę się na nowo.
Ja robię przez wszystkich ukochane Mosin Questy.
3, 2, 3 i 306.
Mam 70 metrów Mosinem zabijać graczy. Myślałem, że na rezerwie jakieś szczury będą do kanału uciekać, a to dupa. Drugi mecz i ani jednej haczety.
Bieda tam ktoś jeszcze w ogóle, kurwa, z haczetą?
W chuj ludzi biega. Ja zawsze jak na rezerwę wchodzę, to przynajmniej dwóch, trzech haczeciarzy widzę, ale... No chyba żaden nie przeżył, skoro nikt do ścieku nie uciekł.
Może już nie biegałem do ścieków.
Ale pod kulą jest, to nawet jakby na czekę uciekali, to bym słyszał.
Teraz im jest lżejszy człowiek, tym mniej hałasu robi.
Dlatego z samym Mosinem chodzę. I tą, i Szemiratą na łeb.
Był tutaj jeszcze moment, który wyciąłem. Wszedłem na ten drugi budynek na shoreline. Trochę tam polutowałem, ale uznałem, że absolutnie nic się tam nie stało, więc nie ma sensu go w ogóle do filmu wrzucać. Jak już dotarłeś do tego momentu, pamiętaj o łapce w górę. To pomaga.